No chyba się pan zagalopował, aspirancie. Panu nie wolno tam zaglądać. Tak?
No, ile tu jest?
W co wygracie?
Proszę rozpiąć koszulę.
Nie mam nic do ukrycia i cieszę się, że mogłem pomóc. Zweryfikujcie proszę swoje ustalenia. Na pewne rzeczy pewnie trzeba spojrzeć jeszcze raz. Cicho, sroka! Cicho bądź.
Sroka.
<laughs> Tak, wie pani, taki żart, bo to <laughs> papuga jest.
Aha. Aha.
Jestem niewinny. Niewinny? A kto przed chwilą tu szabrował? Ja wszystko panu powiem. Dla rodziny? Dla rodziny to się choinkę kupuje, a nie kradnie w lesie. Przepraszam bardzo za moją żonę, jest zmęczona, miała ciężką noc.
A pan nie, panie prokuratorze?
Nawet nie wiecie, jak bardzo. To ty? Czego tutaj szukasz? Co mi teraz zrobisz? Jak ja to powiem Mai? Co ja mam teraz zrobić? Boże. Malwina! Malwina! Państwo Bielakowie? Zapraszam do gabinetu. I o to chodzi. Wiesz, jak inni tutaj potrafią się drzeć i wyrywać? Aż cały szpital się trzęsie.
Czyli byłem dzielny?
Jak prawdziwy bohater. A nawet bardziej niż tata.
Ciszej, ciszej.
Co to jest? Kwity. Jakie kwity? Twoje. Moje? Twoje. Z komisu. Ciągniesz kradzione auta z Niemiec, sprzedajesz je u nas na części. Skarbówkę też robisz w wała u siebie w pieczarkarni. Bardzo się cieszę, że możemy wspólnie uczestniczyć w tej radosnej chwili, zatem bardzo proszę wszystkich o szczere uśmiechy. Nieustraszony, bezwzględny. Ja mam rachunki do zapłacenia. Ja mam kredyt, długi. Wie pan, ile pieniędzy musieliśmy pożyczyć na leczenie Maxa?